Zegary na klatce. Rano zawsze zaczynało się od tej samej melodii. Stukot windy, drzwi sąsiadki, odgłos śmieci wyrzucanych przez kogoś piętro wyżej. Monika siedziała przy stole, z kubkiem zimnej kawy, której nie miała siły podgrzać. Nie była jeszcze spóźniona, ale to nie miało znaczenia. Jej ciało już dawno przestało współpracować. Ból kręgosłupa nie ustępował, a leki rozrzedzały czujność. Wiedziała, że jeśli nie pójdzie dziś do pracy, nikt nie zapyta, dlaczego. Nikt się nie zainteresuje. Ale jeśli pójdzie, będzie musiała znosić zimne spojrzenia kierowniczki i dodatkowe zmiany, bo inni też mają problemy, a ty wciąż chorujesz. Tak to brzmiało ostatnio. Czuła, że traci siły szybciej niż je odzyskuje. Zapraszam na kanał po dłuższe treści. W firmie przestała być człowiekiem. Stała się obowiązkiem do rozwiązania, przeszkodą w grafiku. A przecież kiedyś tak się starała. Kiedyś zostawała po godzinach, uczyła młodszych, dźwigała kartony, pomagała innym w raportach. Dziś nikt tego nie pamiętał. Choroba zmieniła ją w cień. Po pracy miała tylko jedno miejsce, gdzie czuła się bezpiecznie. Małą biblioteczkę na rogu ulicy, gdzie starszy pan z wąsami zawsze pytał, jak się czuje. Nie musiała się tłumaczyć, nie musiała się uśmiechać. Wystarczał gest, skinienie głowy, wymiana książki. Tam, wśród regałów, czuła, że jeszcze istnieje. Wieczorami wracała do pustego mieszkania, gdzie zegary na klatce były głośniejsze niż jej myśli. Pralka w łazience zepsuta, lodówka prawie pusta, a lodowaty przeciąg z okien przypominał o niezapłaconym czynszu. Lista długów rosła. ZUS, raty, lekarstwa, zaległe opłaty. Wszystko miało swoje miejsce w zeszycie na kuchennym blacie. Monika nie płakała. Już dawno nauczyła się, że płacz nie rozwiązuje spraw onto. Siedziała wieczorem przy kuchennym stole i szeptała do siebie: jutro też wstanę. I wstawała. Z bólem, z oporem, ale wstawała. Pewnego dnia dostała list. Nie mail, nie powiadomienie. Zwykły, papierowy list. Od pani z przychodni, która napisała kilka ciepłych zdań po ostatniej wizycie. Że Monika powinna odpocząć. Że nie jest sama. Że czasem wystarczy powiedzieć: nie dam rady i to też będzie w porządku. Ten list nie rozwiązał jej problemów. Ale Monika powiesiła go na lodówce. I każdego ranka, gdy sięgała po mleko do herbaty, patrzyła na te zdania. Czasem wystarczyło to, by przetrwać kolejny dzień.